To jedno małe narzędzie, które używasz w każdym miksie. I na YouTubie mówią: używaj, używaj. Dzięki temu będziesz mieć miejsce dla basu, czysty, klarowny miks. A co jeżeli ci powiem, że to, w jaki sposób uczą, powoduje, że jest to cichy zabójca twoich miksów? To właśnie przez to brzmi on lekko, jest pozbawiony ciężaru, mocy, energii, jest pusty. Chodzi tutaj o używanie korektora. Podstawowa porada brzmi tak, żeby usuwać niskie częstotliwości ze wszystkiego, co nie jest stopą i basem, bo tak trzeba. Ale czy na pewno? Zobaczcie, że mam tutaj pianino z syntezatorami. Brzmią potężnie. Teraz zrobię to wszystko, co każą guru, czyli usunę niskie częstotliwości drastycznie. I od razu to brzmi jak tani keyboard. Nie ma tej energii, został zabrany ciężar. I teraz wyobraź sobie, że robisz to na wszystkich ścieżkach, na wszystkich instrumentach. Usuwasz ten ciężar. I dlatego miks staje się lekki, pozbawiony ciężaru.